Witajcie, moje anielice kochane, słuchajcie. Jak odpoczywa współczesna kobieta? Pranie zrobione, obiadek, słuchajcie, zrobiony, wszystko, słuchajcie, przygotowane, więc teraz masz prawo odpocząć. Zrób sobie kawę, zanurz się w sobie. Weź książkę, posłuchaj muzyki. Nie myśl o niczym, nie musisz myśleć o niczym. Jesteś tu i teraz. Zamknij się w swojej chwili. Zablokuj się, niech inni sobie robią, a ty, słuchaj, odpoczywaj. Posłuchaj śpiewu ptaków, wyjdź do ogrodu, zobacz, jak pięknie kwitną kwiaty, zobacz, jak trawa, słuchaj, się zieleni, kochanie. Pamiętaj, to wszystko jest dla ciebie. Ja, psycholożka, mentorka Joanna Królowa, wszystko ci powie. Słuchajcie, dziewczyny, jest przepiękny dzień, jest cudowna pogoda, więc tym bardziej nasuwają się, słuchajcie, nam różne nutki, melodie do serca, do umysłu i do naszej duszy. I pamiętaj, że to ty dysponujesz swoim czasem. Nie musisz wszystkiego zrobić dzisiaj. Słuchaj, jak nie umyjesz dzisiaj podłóg, możesz zrobić to jutro. Prasowanie też może, słuchajcie, zrobić jutro. Więc tak, słuchajcie, odpoczywa współczesna kobieta. Pięknie i tak jak ty decydujesz, kochanie. Pamiętaj, że kocham cię, jestem z tobą całym sercem. Wspieram cię mocno i zawsze na wszystkich pokładach twoich energii. Trzymajcie się dzielnie, ciepło i wesoło i życzę wam radosnego popołudnia. Pa, anioły moje kochane. Pa! Pa!